Jest siedemnastego października, dwunasta dziesięć, plaża Batis. Ogólnie kąpie się raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób. Tam na horyzoncie widać deszcze przechodzą, ale to jest daleko ode mnie. Stoją chmury, ale ogólnie jest ciepło, dwadzieścia dwa stopnie, da się opalać między chmurami. Pani, która robi masaże. Za trzecim razem wreszcie dała mi spokój. Ale jest też pani, która chodzi z wykrywaczem metalu i co chwilę się schyla. I ja się zastanawiam, co ona znalazła i ile sztuk. Oczywiście był też pan, który sprzedaje kradzione telefony, zegarki i słuchawki. Po pięciu minutach odpuścił mi. Więc tak to wygląda. No i tam oczywiście stoją statki w kolejce, o tu je widać, w kolejce do portu.